Podłączenie modułu internetowego ecoNET. Do sterownika EcoFloor można mieć dostęp z całego świata za pomocą modułu internetowego ecoNET. Moduł ecoNET jest dostarczany razem z zasilaczem i interfejsem komunikacyjnym zwanym dalej EcoLink. Końcówkę przewodu EcoLink zakończoną wtyczką USB należy umieścić w gnieździe w module ecoNET. Moduł należy podłączyć do zasilania przy pomocy dostarczonego przewodu z zasilaczem. Koniec interfejsu zakończony trzema przewodami należy podłączyć do sterownika w gniazdo G3. Należy zwrócić uwagę na opis poszczególnych przewodów umieszczony na nalepce znamionowej EcoLinka i przewody te zamocować w odpowiadających im konektorach w sterowniku. Konfiguracja połączenia zostanie omówiona w dalszej części filmu.